Witam Was w pracowni Manufaktura Rebeca de Lana. Dzisiaj jest kolejny odcinek z cyklu dla osób początkujących i dzisiaj pokażę Wam, jak przerabiać oczka lewe metodą kontynentalną. Ja Wam pokażę taką metodę norweską, ponieważ uważam, że dla osób początkujących przerabianie lewych oczek tą metodą będzie po prostu najłatwiejsze. Jeśli macie nabrane Wasze oczka i część robótki przygotowaną i teraz będziecie przerabiać oczka lewe, to robimy to w ten sposób. Zobaczcie, pierwsze oczko ja sobie przekładam na prawy drut i teraz nić robocza jest z tyłu, tak jakbym chciała to oczko przerobić na prawo. Nić robocza jest z tyłu pod tym moim lewym drutem i teraz prawym drutem robię tak. Wchodzę pod tą nić roboczą, wprowadzam teraz ten drut w oczko moje, które znajduje się na lewym drucie. Zobaczcie, wchodzę w to oczko od prawej strony do lewej, czyli nie tak jak przy prawych oczkach za oczkiem, tylko drut wprowadzam tutaj od środka. Wprowadzam sobie ten drut. Teraz wyciągam troszeczkę, żeby ten koniec był dłuższy. Zahaczam sobie tą nić roboczą i przeciągam przez to moje oczko, jakby prowadząc drut do tyłu. I ściągam to oczko jednocześnie z lewego drutu, żeby ono znalazło się już na moim prawym drucie. I znowu, zobaczcie, nić robocza znajduje się pod lewym drutem. Wchodzę sobie prawym drutem pod tą nić roboczą, wprowadzam sobie teraz drut w moje oczko, które znajduje się na lewym drucie, które będę przerabiała na lewo od prawej strony do lewej, czyli tutaj od środka. Wyciągam sobie ten drut troszeczkę bardziej, zahaczam nić roboczą i przeciągam przez to oczko, zobaczcie, do tyłu. I mam kolejne oczko. I znowu nić robocza pod lewym drutem, prawy drut wprowadzam sobie pod nić roboczą. Teraz wprowadzam sobie w to oczko, które znajduje się na lewym drucie od prawej do lewej strony. Wyciągam sobie ten drut troszeczkę mocniej, zahaczam teraz tą nić roboczą i przeciągam ją przez moje oczko, jakby ciągnąc ją do tyłu. I zobaczcie jeszcze raz.
I mam przerobione oczka lewe. Zobaczcie, one układają mi się na drucie tutaj na prawej stronie tej mojej robótki, gdzie przerabiam oczka lewe. One układają się w postaci takich charakterystycznych brzuszków. I te oczka lewe mają to do siebie, że od drugiej strony tworzą prawe oczka, czyli układają się w taką fałkę. Jeśli dopiero rozpoczynasz swoją przygodę z drutami i ten filmik przydał się Tobie w Twoich dziewiarskich zmaganiach, to oczywiście nie zapomnij pozostawić łapki w górę. Jeśli masz jakieś pytania lub wątpliwości, śmiało pisz w komentarzu. Postaram się na wszystkie Wasze pytania czy wątpliwości odpowiedzieć. Zachęcam Was również do obserwowania mojego profilu na Instagramie i na Facebooku, jeśli poszukujecie ciekawych dziewiarskich inspiracji albo fajnych dziewiarskich trików, to jak najbardziej każdy znajdzie coś dla siebie. A za dziś Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.